I druga kwestia, dlaczego pani minister nie jest przedstawiana także z drugim członem nazwiska? Czy to jest może sposób na ukrycie powiązań rodzinnych? Jak pani odpowie na pytania pana posła Michała Wosia? Tutaj zacytuję, żebym nie przekręcił. Pan poseł Michał Woś mówi o konflikcie interesów, ponieważ pani ma nadzorować więziennictwo. I jak to wpływa na biznes pani męża, zarabiającego też na również osadzonych w areszcie? Przecież Jacek Dubois, czyli pani mąż, to pełnomocnik oskarżycieli posiłkowych w sprawie afery gruntowej.
Jacek Dubois nie jest moim mężem. Dziękuję bardzo.
Ale nie jest, nie ma żadnych powiązań rodzinnych?
Jacek Dubois nie jest moim mężem.
A czy nie ma powiązań rodzinnych żadnych innych?
Panie redaktorze, bardzo, bardzo prosimy o tutaj nie zadawanie pytań w, w dziedzinach prywatnych.
Nie jest moim mężem. Kropka.
Bardzo proszę o kolejne pytanie.
Jakbym tylko mógł jedną rzecz dopytać jeszcze raz Adrian Borecki.
Proszę, proszę jeszcze pytanie.
Czy Jacek Dubois może był byłym pani mężem, czy...
Panie redaktor, panie,
Proszę pana, czy to ma znaczenie dla dzisiejszej sprawy? Tak, był moim mężem, nie jest moim mężem.
Tak, tak.
Dziękuję.
Uważa to, nie uważa, nie widzi pani konfliktu interesu?
panie redaktorze, bardzo prosimy o niezadawanie pytań w kwestiach prywatnych.
Nie widzę, nie widzę żadnego konfliktu interesów w tym.
Okej, dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękuję Państwu za udział w konferencji.
Bardzo dziękuję.